Dziś każdy pasjonat fotografii i nie tylko mógł zobaczyć świat w obiektywie. Wszystko za sprawą warsztatów w Muzeum Śląska Opolskiego, podczas których zainteresowani mogli dowiedzieć się więcej o tradycyjnej technice, jaką jest fotografia analogowa.
Warsztaty rozpoczęły się od omówienia pracy z klasycznym aparatem fotograficznym.
Jak będziemy robić portrety, róbmy portrety z bliska. Nie
Następnie wszyscy uczestnicy wyszli w plener, aby szkolić swoje umiejętności pod okiem fotografa Grzegorza Hussaka.
To nie jest nic skomplikowanego. Oczywiście jak każda dziedzina wymaga wprawy, czyli dużej ilości praktyki. No i wtedy osiąga się jakieś mistrzostwo. No, trzeba mieć jeszcze spojrzenie, tak? Trzeba e, umieć obserwować świat i patrzeć na niego nieco fotograficznym spojrzeniem.
Wielu uczestników warsztatów mogło na nich odkrywać swoją pasję do patrzenia na świat przez obiektyw aparatu. Niektórzy z nich odkrywali tę pasję na różne sposoby.
Obejrzałem kiedyś film, gdzie jakby fotografia analogowa była jednym z elementów e, całego filmu, w sensie wokół niej się kręcił po prostu. No i zaciekawiłem się, zobaczyłem, że da się kupić film fotograficzny w internecie, oczywiście dało się, można go było wywołać, no i kupiłem wtedy swój pierwszy aparat, swój pierwszy film i, i od pół roku tak dzisiaj działam.
W ramach projektu Świat w obiektywie – Tradycja i innowacja odbyły się już zajęcia między innymi z fotografii mobilnej czy cyjanotypii. Na chętnych czeka również konkurs fotograficzny.
Wydarzenie, które w sumie już trwa i będzie trwało do końca listopada, mianowicie konkurs fotograficzny. Konkurs w mediach społecznościowych, do którego zapraszamy wszystkich uczestników, którzy mają skończone szesnaście lat. Konkurs pod tytułem Hashtag The Museum is Cool. Także celem tego projektu i tego konkursu jest pokazanie, udowodnienie, że opolskie muzea to instytucje prężnie działające, mają przepiękne zbiory.
Kolejne warsztaty, które będą dotyczyły mokrego kolodionu, czyli fotografii na szkle, odbędą się na początku grudnia. Cały cykl zakończy się spotkaniem dyrektorów instytucji kultury. Karolina Urban, Kurier Opolski.